Tak, jestem gotowa. Witajcie serdecznie do tego, żeby przetestować dzisiaj wyjątkową kolekcję, ponieważ kolekcja marki, którą znam, lubię, z którą sama wypuściłam niegdyś kolekcję, wypuściła teraz kolekcję z naszym beauty boyem, czyli ze Stysiem, czyli chłopaka, który tak naprawdę chyba pierwszy z takich beauty boyów, którzy robią coś na YouTubie i w social mediach i malują siebie tutaj na YouTubie. Jest to pierwszy taki przypadek wypuszczenia właśnie z chłopakiem. Stysia znam, lubię i zabieram się dzisiaj za jego kolekcję. Mam nadzieję, że będzie ona naprawdę sztosem i petardą. Mamy tutaj bardzo dużo w ogóle produktów, słuchajcie. Ja oczywiście wszystko kupiłam, bo Wibo ma e, poślizg z paczkami P R-owymi. U mnie było bardzo podobnie, dlatego e, postanowiłam po prostu przy okazji, będąc w Rossmannie, kupić wszystko. Mówię, wspieram, <laughs> tak, inne osoby. Mamy paletkę z cieniami, słuchajcie. Mamy aż trzy zestawy pomadek do ust, e, takich neutralnych odcieniach. Jest też taki mm, face mist, czyli taka mgiełka, która ma być trochę utrwalająco e, refreshingowa, ale też ma być to mgiełka, która ma być pod właśnie rozświetlacze. Dwa rozświetlacze, jeden drobinkowy, drugi niedrobinkowy. Słuchajcie, lasze, rzęsy też są i baza pod cienie, więc zabieram się do roboty. Okej, musiałam sobie przeszperać e, apkę Rossmanna. Tak w ogóle to mają beznadziejną opcję wyszukiwania i dopóki nie wpisałam Wibo cienie, nie mogłam znaleźć tej paletki. Dobra, paleta składa się z cieni do powiek i są tutaj piętnaście cieni do powiek, które wyglądają w ten sposób. Mamy część neutralną i część kolorową, co mi się osobiście podoba. Jest to paletka taka, powiedziałabym, bardzo mocno uniwersalna, którą możecie wykonać prawie każdy makijaż. Zaraz zobaczymy, jak z jakością, co tutaj Stysio wymyślił. Jeśli chodzi o tą paletkę, swatche prezentują się następująco.
You always make me feel like home, yeah, you. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out my mind. I just can't stop thinking about, yeah, you. You got me feeling some type of way, yeah, you. You make me wanna stay in all day, yeah, you. You're the reason I can't get out my head.
W kolekcji została wypuszczona baza pod cienie, która bardzo łudząco przypomina tą bazę z Nam Cosmetics, tylko że ona jest w jaśniejszym odcieniu, więc ja ją aplikuję na powieki. Zobaczymy, jak będzie się pracowało.
Ale może, żeby yy, nie powodować yy, tego, żeby zobaczyć, jak prawdziwie pracuje się yy, na tych yy, cieniach, to dam też klasycznie korektor, bo wiem, że wiele z Was pracuje na korektorach i szanuję to. Korektor, który dam, jest to Fenty, który mam sprawdzony u siebie. Okej, zabierzmy się za tą paletkę. Oczywiście nie mogę się oprzeć i chyba zacznę od tej niebieskości. Wiecie, że wszystko co niebieskie kocham, uwielbiam, ubóstwiam.
You always make me feel like home, yeah, you. You never leave.
Na razie jest ok, cień się buduje zdecydowanie na tej bazie. Zobaczmy, jak będzie pracował na korektorze.
Can't stop thinking about you.
Ok, pierwsze przemyślenia. Muszę stwierdzić, że ta baza przez swój kolor tłamsi trochę ten kolor. Zobaczcie, jak wyszedł kolor na moim sprawdzonym odcieniu sto siedemdziesiąt. E, stwierdziłabym nawet, że jest trochę bardziej intensywny niż na tej bazie, co nie zmienia faktu, że cienie się spoko budują, a będzie teraz test blendu, czyli będziemy sprawdzać, jak cienie łączą się ze sobą i będę łączyć z oczywistym fioletem.
My brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you. You always make me feel like home, yeah, you.
Okej, z fioletem się już ciężej trochę pracowało, trzeba było go maksymalnie dużo dokładać, e, ponieważ no, rozwarstwiał się i musiałam go trochę dobudowywać granatem, ale ogólnie fiolety są bardzo trudne, a szczególnie trudne są do wykonania w, sieciów, w sieciówkach, które jakby szczędzą trochę hajsu na to, żeby dać e, więcej pigmentu, więc e, myślę, że Myślę, że jak na te e, możliwości jest i tak super, bo on się łączy, on przechodzi i on się nie zlewa z granatem, więc jest na duży plus. A teraz biorę sobie róż.
Can't stop thinking about you. I just can't stop thinking about you. You.
Dobra, teraz biorę sobie ten neutralny cień i delikatnie sobie tutaj doczyszczę. Zobaczę, jak ten kolor.
Take it away, take it Away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I
Biorę sobie teraz troszeczkę pomarańczu.
room. What did you do? I just can't get enough.
To będzie moje takie ostatnie przeciągnięcie kolorem.
In your love, trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to.
Dobra. E, przemyślenia w dalszym ciągu takie same, że intensywność koloru jest lepsza pracując na korektorze niż na tej bazie. Ta bazia, e, ta bazia, <laughs> ta baza e, naprawdę tłumi troszeczkę te kolory i ten potencjał, który jest w tej palecie. To jest bardzo mocno zauważalne. Dobra, pomarańcz po raz kolejny wchodzi. I czas na żółty.
All that I crave when you're away, nights are sleepless. Do we need space? Yeah, maybe a break. Boy, you're my weakness.
Ok, i teraz wezmę sobie ten żółty kolor
I've been trying to forget, but you won't let
i go położę.
my brain wants you. I've been
Dobra, spróbujemy różu.
asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you, you always make me feel like home. Yeah, you, you never leave my thoughts alone. Yeah, you, you're the reason I'm going out my mind. I just can't stop thinking about yeah, you. You got me feeling some type of way. You, you make me wanna stay in all day. You, you're the reason I can't get out my head.
Na razie się jeszcze powstrzymam od ostatecznego zdania. Jeszcze mi została do zbudowania dolna powieka i daję ten niebieski. Przygotowałam sobie kredkami wstępnie dolną powiekę. Na linii wodnej mam niebieską, poniżej fioletową.
Stop thinking about you, you. I just can't stop thinking about you.
Fiolet
Take it away, take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space.
oraz róż.
Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love.
Pomieszam sobie róż z pomarańczem.
Forget, but you won't let me.
And my brain wants you. I've been hanging.
Tak się zastanawiam, czy dawać rozświetlenie, ale żaden tutaj z tych błysków, który jest w tej palecie, do końca mi nie leży yy, i nie pasuje akurat do tej koncepcji, którą sobie mm, wymyśliłam w mojej głowie, więc może będę posiłkować się w późniejszym etapie rozświetlaczami. E, dobra, cieniowanie oka jest skończone. E, będziecie musieli poczekać na podsumowanie. E, kreska i montujemy któreś rzęsy. Okej, mamy rzęsy. Zobaczmy, z czym to się je. A co do rzęs, to jestem obrzydliwie wymagająca. Zobaczmy, które bardziej będą tutaj pasować. Oj, paski to mają, oj, oj, sztywne. Zobaczmy sobie tutaj, o, przyłóżmy.
All that I crave when you're away, nights are sleepless. Do we need space? Yeah, maybe
Zobaczmy jeszcze ten drugi. Model wygląda na delikatniejszy.
take the love that we make. It's my favorite drug.
No te są zdecydowanie bardziej delikatne. To są te w złotym opakowaniu Glam for Your Life. E, a te są Natural is the New Glam. Czekajcie. Te są natural, a wyglądają bardziej dramatic. Więc e, powiedziałabym, że te wyglądają bardziej naturalnie. Te w złotym opakowaniu niż te czarne. Te, te krótsze nie, te, te nie. Będziemy ciąć te. Oko jest gotowe. Mamy dwa rozświetlacze. Jeden jest drobinkowy, drugi jest bezdrobinkowy. E, zaczniemy od tego bezdrobinkowego, który nazywa się Sunlighter. Jestem go bardzo ciekawa.
Stay in all day. You, you're the reason I can't get out my head. I just can't stop.
No, powiem Wam, że jest tafla.
I just can't stop thinking about you.
Nie bieli, ale dla mnie jest odrobinę zbyt jasny dla mojej karnacji. Zdecydowanie wolę, które mają bardziej złote tony niż takie chłodne tony. Jest to zdecydowanie rozświetlacz, który ma w sobie owszem i białe złoto, ale dużo białego złota. Przejdźmy teraz do tego drugiego, to jest Glow God i ten już ma drobinki. Zmieniam pędzelek.
This is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love.
I to jest już taki mm, drobinkowy y, rozświetlacz, który będzie spadał z naszej twarzy, więc stąd podejrzewam też powstała ta mgiełka. A z tego co wiem, to STYSIO zawsze używa mgiełki przed położeniem. Ma fajny atomizer.
On you.
Ładnie pachnie. Poczekać, aż mi wyschnie buźka. Hmm. Te drobinki mi się dosyć mocno rozprzestrzeniły na twarzy. Dobra, spróbujmy teraz. Mhm. On będzie potrzebował aktywatora, czyli czegoś miękkiego, albo wiecie, ten na ten. Tak, ten jest zdecydowanie bardziej drobinkowy. Wezmę też tego bezdrobinkowego rozświetlacza i użyję delikatnie w wewnętrznym kąciku, by delikatnie rozświetlić, bo ja po prostu lubię ten efekt. Mam wtedy wrażenie, że make-up wygląda bardziej spójnie.
Nights are sleepless. Do we need space?
Czas na pomadki. I pomadki są w zestawach. Mamy konturówkę i pomadkę. Zdecydowanie e, numer dwa podoba mi się najbardziej, ale konturówka wezmę trochę ciemniejszą, bo lubię ten efekt, jak jest odrobinę ciemniejszy kontur. Lecimy.
Hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you. You always make me feel like home, yeah, you. You never leave my thoughts alone, yeah, you. You're the reason I'm going out
I czas na pomadkę, dwójkę.
about, yeah, you. You got me feeling some type of way, you. You make me wanna stay in all day, you.
Żeby jeszcze nadać takiego efektu trójwymiarowości, wezmę sobie jedynkę.
I just can't stop thinking about you.
Zrobię sobie Kylie Lips.
Stop thinking about you.
Okej, jestem gotowa, żeby dać podsumowanie. Po pierwsze, a chyba powinnam zrobić to na samym początku, to Stysio, strasznie Ci gratuluję, Ty wiesz zresztą, e, bo nieraz rozmawialiśmy, nieraz już mówiłam Ci, że jestem dumna i że bardzo się cieszę, że padło na Ciebie, e, żeby stworzyć szczególnie tą kolekcję. Wiem, ile Cię to wszystko kosztowało i nerwów, i stresu, dlatego serdecznie Ci naprawdę gratuluję, a teraz opowiem Wam o każdym z tych produktów i co ja sądzę o nim tak naprawdę. Zacznijmy od bazy pod cienie. Kolor tej bazy nie należy do moich ulubionych. Pamiętajcie, że wszystkie rzeczy, które oceniam, oceniam subiektywnie według własnego warsztatu pracy. Zdecydowanie lepiej pracowało mi się na korektorze, intensywność kolorów była cudowna. Natomiast co do koloru tej bazy, już takie mam troszeczkę ale, ale może na przykład Stysiowi się dobrze pracuje na tego typu kolorach. Każdy lubi pracować na różnych odcieniach. Jednakże uważam, że ta baza troszeczkę gasi potencjał tej palety, a ta paleta naprawdę nie jest zła, więc tym bardziej mm, nie polubimy się z tą bazą, a szczególnie z jej kolorem. Ona mi bardzo przypomina kolorem troszeczkę bazę z Anastazji.
e, któr-, za którą jak mnie oglądasz, to wiesz, że po prostu nie przepadam. Natomiast jeśli chodzi o tą bazę, nie polubiłam się z nią. Co do samej bazy jako bazy, jest ok, ale kolor tej bazy zdecydowanie na nie. Jeśli chodzi o paletę cieni, to jak zauważyliście, e, bardziej poszłam w kolory, ponieważ kolory są trudniejsze niż neutrale. Ja wiem, że Wibo ma dobre te cienie neutralne i pokuszę się może, żeby na Instagram zrobić coś z tymi cieniami, a dzisiaj chciałam bardzo mocno pójść w kolor. E, mat jest bardzo trudnym kolorem. Kolor w ogóle do zrobienia w macie jest jednym z najtrudniejszych kolorów. I jeśli chodzi o granat, bardzo ładny odcień, bardzo mi się dobrze nim pracowało. Co do fioletu, e, tak podejrzewałam, że będzie z nim problem. E, pamiętam, jak sama chciałam coś zrobić z fioletem i był problem z pigmentami, dlatego wycofałam się kompletnie z tego, e, fioletu i z tego w ogóle pomysłu, mm, ponieważ no one są bardzo trudne do zrobienia. Jednakże bardzo się cieszę, bo tu jest i tak, i nie. E, bardzo się cieszę, że ten fiolet jest tak głęboki, e, jest tak ciemny, że pięknie łączy się z tym granatem, jednakże trzeba go dosyć mocno budować, ale na szczęście da się budować. Ale on ma pewne takie swoje zachowanie, o którym chcę powiedzieć. Co do różu. Strasznie żałuję, że on nie jest ciutkę ciemniejszy, no ale wiadomo, to nie moja koncepcja, nie mój pomysł, ale mm, przez to miałam trochę problem, bo fiolet jest bardzo głęboki, natomiast róż jest e, dosyć jasny i e, przez to właśnie jakby miałam problem, żeby zmieszać, ale też taki tip i rada od makijażysty dla ludzi, e, fajnie one się mieszają ze sobą i można jakby wtedy spowodować, że ten róż staje się ciemniejszy, więc jest na to i sposób. Co do pomarańczu, przepiękny pomarańcz, bardzo mi się podoba. Żółty bardzo dobry, bardzo dobrze wszedł, ale możecie zauważyć różnicę, bo z tej strony on jest cieplejszy, ponieważ e, bardziej się ładniej zbudował na korektorze, dał taki intens, natomiast no, na tej bazie on jest taki jasny i delikatnie sucho się na niej kładł, więc zdecydowanie wolę na tym korektorze, na którym ja pracowałam. Nie wypróbowałam tylko czerwonego, ale czerwony jest dobry. Ogólnie fajna jest ta gama kolorystyczna, ponieważ te kolory możecie mieszać ze sobą, niczym zasady plastyki i możecie sobie dostosowywać swój własny cień, tym bardziej jestem na tak. Bardzo fajny beżowy cień używałam, delikatnie go rozbielałam też z tym białym, też bardzo fajne te dwa cienie są. E, używałam tutaj do oczyszczania i do oczyszczania łuku brwiowego. Nie jest ani za jasny, ani za ciemny. Bardzo, bardzo jestem bardzo na tak, jeśli chodzi o tą paletkę, bardzo mi się ona podoba. E, tak jak powiedziałam, na Instagram może przygotuję Wam w I G T V wykorzystanie pozostałych tych cieni, których jeszcze nie używałam. Dajcie mi znać koniecznie w komentarzach, czy chcecie, żebym przygotowała dla Was taką propozycję może bardziej dzienną. Ale niemniej jednak pracowało mi się naprawdę fajnie tą paletką i Stasiu, serdecznie Ci gratuluję. Co do rozświetlaczy, to jak wiecie, jestem wielką fanką jednak złotych rozświetlaczy i to jest moja po prostu indywidualna preferencja. Jednakże, jeśli miałabym wybrać jeden z tych rozświetlaczy, wybrałabym ten Sunlighter, ten niedrobinkowy, bo ja nie przepadam za rozświetlaczami drobinkowymi, takimi w użytku ciągłym.
E, ten jest naprawdę fajny, szkoda, że jest taki jasny, ale ja sobie z nim poradzę, ja już mam gdzieś tam z tyłu głowy pomysł na niego, jak go po prostu wykorzystać i jak go zużyć. Jest naprawdę spoko. Natomiast ten drobinkowy, myślę, że zarąbiście będzie się sprawdzał na przykład do nabłyszczenia ciała, do nabłyszczenia dodatkowo na przykład do uzyskania właśnie takiego estradowego efektu i myślę, że fajnie, że są dwa rozświetlacze, fajnie, że jest ta druga alternatywa. W ogóle bardzo fajnie, że jest aż taka pojemność tego rozświetlacza, one są dosyć duże. E, I to jest na zdecydowany plus. Do czego bym go przyrównała? Do takiej złotej wersji Fenty Beauty. E, jednakże Wibo ma problem troszeczkę z tym wypełniaczem, jeśli chodzi o te drobinkowe rozświetlacze. One w pierwszej fazie się kładą, w ogóle na sucho są ciężkie do położenia, dlatego fajnie, że jest tam mgiełka. Mgiełki będę używać, bo mi się bardzo podoba. E, I właśnie psikamy na tą twarz i aplikujemy wtedy ten i jest wtedy złoto, e, a sam z siebie wchodzi na, jeśli będziesz miał pudrowaną twarz i będzie użyty puder, chociaż ten puder, który ja dzisiaj używałam, e, bo używałam Paese Puff Cloud, on jest dosyć lekkim pudrem, nie jest to mocno matujący puder, a i tak miałam problem, żeby go odrobinę położyć, ale daje też spektakularny, drobinkowy taki efekt na naszej twarzy, który znajdzie swoich zwolenników. Co do pomadek, jestem zachwycona kolorami. E, szkoda i to taki tip malutki, taki delikatny po prostu e, przyczep, jak to mówią, przyczep. Mały przyczep. Żałuję, że dwójka nie ma w sobie w zestawie konturówki z trójki, bo to oznacza, że będzie trzeba kupić je po prostu jakby dwa zestawy, żeby mieć te kombo, bo to kombo podoba mi się bardzo mocno i będę używać. Wiecie, że ja kocham nudziakowe. W ogóle jeszcze w połączeniu z tą jedynką, <laughs> więc zmuszam Was do kupienia wszystkich trzech. E, Dodatkowo z tą jedynką uzyskałam taki efekt naprawdę zacny. Pomadka super, bardzo ładnie, cieniutko leży, równą warstwą, super krycie. Znalazłam sobie tutaj swoich faworytów, których będę używać. Kochani, tak prezentuje się makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Wiecie, że jeśli testuję kolekcję, to testuję je na maksa i staram się wyciągnąć i wycisnąć jak najwięcej z tej palety, po to właśnie, żebyście mogli zobaczyć, jak się nią pracuje. E, to tak, że tak powiem dla Was. Jeśli chcecie drugą wersję dzienną, to szukajcie jej zdecydowanie na moim Instagramie, ponieważ tam często wrzucam I G T V, filmiki, e, gdzie krok po kroku też w szybszym tempie wykonuję takie makijaże i pokazuję Wam propozycje makijażu też tymi paletkami, które się już tutaj nie pojawiają na YouTubie. Jeszcze raz, Stasiek, serdeczne gratulacje, mama dumna, <laughs> on będzie wiedział, o co chodzi. E, no i e, ja Wam serdecznie polecam te produkty, bo są bardzo przystępne cenowo, jak wiecie, drogeria, przystępne cenowo, fajna jakość. Bardzo się cieszę, że się młode pokolenie spełnia i dzisiaj Wam już pięknie dziękuję za uwagę i do następnego. Trzymajcie się, hej!
I just can't stop thinking about you.